Trzy rzeczy, które musisz zrobić, by wypaść profesjonalnie podczas wystąpienia na konferencji. Witam Państwa serdecznie. Czy mnie dobrze słychać? Ja się nazywam Adam Miauczyński, reprezentuję znaną wszystkim firmę ABC. Produkujemy fantastyczne złączki, których używają. Tak się zaczyna większość wystąpień na technicznych konferencjach. Sztampa i nic interesującego. Zresztą to widać po uczestnikach, którzy grzebią w swoich tabletach, telefonach albo na korytarzu piją kawę. Dobra wiadomość jest taka, że jeśli chcesz występować profesjonalnie, to łatwo ci się będzie od nich odróżnić, bo wystarczy mieć nieco lepszy styl. Nazywam się Tomasz Król i opowiem Ci o trzech sprawdzonych i działających sposobach na genialne wystąpienie. Na profesjonalne wystąpienie. Pierwszy punkt to przygotuj swoje wystąpienie. Przygotuj swoje wystąpienie. Według moich obserwacji tylko 2% prelegentów przygotowuje swoje wystąpienia wcześniej. I nie mam tu na myśli, że zrobią slajd. Większość prelegentów uważa, że coś tam pokażę i jakoś to będzie. Rozmawiałem z ponad 50 prelegentami i na pytanie, jak długo się przygotowywałeś, większość odpowiada, no zgadnij, że długo. Na pytanie, ile razy ćwiczyłeś, tylko 3 osoby odpowiedziały mi, że przynajmniej raz. Jedna osoba powiedziała, że ćwiczyła kilka razy i przestała ćwiczyć, kiedy znała wystąpienie już na pamięć. Jedna z 50. 2%. Znakomita większość ludzi, którzy występują cyklicznie, zajmuje się swoimi wystąpieniami dopiero wtedy, kiedy zapowie ich prowadzący i kończy, kiedy oddaje mikrofon. Nie myśli w ogóle o tym, co się wydarzy do następnego razu, po prostu zapomina. Mało kto robi sobie taką sesję kaizenową, co poszło dobrze, co poszło źle, co mogę poprawić. Niewiele osób w ogóle nagrywa swoje wystąpienia, a jeszcze mniej je potem ogląda i wyciąga wnioski. Czyli żeby wypaść profesjonalnie, to po prostu przygotuj się. Zrób sobie konspekt, przećwicz wystąpienie kilka razy, żeby zobaczyć, jak się z nim czujesz, ile czasu potrzebujesz, a potem zrób sobie jeszcze dwie próby generalne. Albo przynajmniej jedną, obowiązkowo w stroju scenicznym i możliwie na tej scenie, na której będziesz występować. Punkt drugi to technika. Sprawdź sprzęt, na którym masz pracować. Albo przywieź i podłącz swój. To, czego zwykle potrzebujesz, to mikrofon, rzutnik, komputer i zmieniacz do slajdów, prawda? Czasem jeszcze jakieś inne akcesoria. Stań sobie na scenie, sprawdź, czy wszystko, czego użyjesz, masz pod ręką. Może jakiś stolik na wodę będzie potrzebny, może miejsce, gdzie położysz swoje artefakty. Ja na przykład często demonstruję swoje książki i lubię je mieć pod ręką, czyli potrzebuję jakiś stolik czy coś innego, na czym mogę te książki położyć.
Nikt nie lubi niespodzianek, prawda? Nikt z nas nie lubi niespodzianek. Dam ci więc radę. Pracuj na sprzęcie, który znasz. Zwykle nie ma problemu na konferencjach, żeby podłączyć swój komputer. Nie zakładaj, że komputer, który zapewniają organizatorzy, zrobi to, czego oczekujesz. On może wyglądać tak samo, ale nigdy nie wiesz, ile ma pamięci, jak szybko reaguje i czy nie wyskoczą z niego reklamy. Tak, <laughs> widziałem takie rzeczy już na żywo na konferencjach. Kiedy masz przetestowany komputer, to po prostu go podłącz. No i oczywiście zrób to wcześniej i upewnij się, że wszystko działa. Zrób sobie taką próbę. Na pewno wiesz, a jeśli nie, to pamiętaj o tym, że są różne rodzaje rzutników, różne rodzaje kabli, różne rodzaje połączeń. Sprawdź, czy to wszystko razem ze sobą działa. Jeśli masz głos w swojej prezentacji, to znaczy jeśli masz na przykład dźwięk filmu, czy jakieś dialogi, to sprawdź sobie też poziom tego dźwięku, czy nie musisz na przykład puścić go z innego wyjścia. Sprawdź sobie, czy on razem z twoim głosem będzie na podobnym poziomie. Przy podłączeniu HDMI na przykład często głos idzie prosto do rzutnika i trzeba wtedy wyjście ustawić na inne gniazdo i podłączyć kabel jack, najczęściej do nagłośnienia konferencyjnego. Sprawdź sobie też wskaźnik do slajdów. Kliknij, zobacz, czy działa z każdego miejsca na scenie. Będziesz się przecież poruszał, prawda? Przeklikaj sobie całą prezentację, sprawdź, jak wyświetlają się slajdy. Zobacz też, jak oświetlenie wpływa na jasność obrazu i czy w ogóle wpływa. Może trzeba będzie zgasić którąś sekcję lamp. Jeśli trzeba będzie zgasić, to musisz zdecydować, czy na czas pokazywania na ekranie treści nie chcesz być niedoświetlony, a potem na przykład rozświetlić światła, żeby ciebie było widać lepiej. To są decyzje, które powinieneś podjąć przed wystąpieniem. No ale pamiętaj, że nawet jeśli sobie wszystko ustawisz, to ktoś i tak może ci to przypadkowo zmienić. Czyli po prostu bądź przygotowany na to, żeby tuż przed prezentacją wrócić do swoich ustawień. Oznacz sobie, nie wiem, narysuj coś na kartce albo na tych przełącznikach. Coraz częściej ludzie używają mikrofonów nagłownych. Są takie mikrofony, które pozwalają ci swobodnie gestykulować, ponieważ nie musisz trzymać ich w ręce. One dają dużą swobodę, prawda? Jeśli nie masz takiego mikrofonu, to moja rada jest taka, żebyś sobie go po prostu kupił albo wypożyczył. Rozumiem, może nie chcesz wchodzić w koszty, wtedy po prostu poproś organizatora o zapewnienie takiego mikrofonu. W większości miejsc takie rzeczy są. Chyba że wolisz pracować na bezprzewodowym, takim doręcznym. To też jest okej. Tak czy inaczej, sprawdź dźwięk. Bez względu na to, na czym będziesz pracować, to sprawdź sobie dźwięk. Czy nie jest za głośno, czy nie brzmisz, jakbyś topił się w muszli klozetowej, czy w każdym miejscu sali dobrze cię będzie słychać. Jeśli na przykład będziesz modulować głos, ściszać go i zgłaśniać, to pamiętaj, żeby sprawdzić sobie to, jak to brzmi w każdej części sali. Bo każdy mikrofon, a dokładniej mikser, ma możliwość korekcji barwy. Ustaw sobie taki głos, jaki lubisz słyszeć.
Być może słyszałeś kiedyś jakiegoś speakera radiowego w takim normalnym spotkaniu na żywo, bez mikrofonu, prawda? Oni brzmią zupełnie inaczej niż w radiu, ponieważ w radiu mają ten głos wyprodukowany, czyli ustawia się odpowiednie częstotliwości niskie, średnie, wysokie, pogłos, kompresor, to się nazywa korekcja fachowo. Ty też sobie możesz coś takiego ustawić. Pobaw się tym wszystkim w jakimś zaprzyjaźnionym studiu nagrań albo ściągnij na komputer prosty program do montażu dźwięku. Może być na przykład Audacity. Ten program jest zaawansowany, ale darmowy, więc poeksperymentuj sobie. Możesz też poprosić jakiegoś znajomego akustyka po prostu, żeby ci pomógł. Zrozum, po co są te rzeczy, po co to jest. Wiem, może przeraża cię to w tej chwili. To jest okej. W najgorszym przypadku to, co powinieneś zrobić, to po prostu sprawdź, jak brzmisz i ustaw poziom głośności. Sprawdź, gdzie trzymać mikrofon, żeby było ci dobrze słychać z każdego końca sali. Czyli do sprawdzenia jest rzutnik, komputer, mikrofon. No i pozostałe rzeczy, których będziesz używać. Trzeci punkt, trzecia rzecz, która pozwoli ci występować profesjonalnie, to jest pora dnia. Uzgodnij sobie z organizatorem, o której będziesz występować. Ja na przykład nie lubię być pierwszy, bo ludzie jeszcze wchodzą, często specjalnie przyjeżdżają później. No a przecież chcesz, żeby cię zapamiętali, prawda? Bycie ostatnim też nie jest najlepsze. Niektórzy tak chcą, ale ja na przykład nie lubię tego, ponieważ no, z tych samych powodów. Czasami są obsuwy, widownia może nie być już skupiona, jeśli coś się przedłuży, część może nie doczekać, mają autobus czy pociąg. Niektórzy wolą występować też przed przerwą na przykład. Niektórzy po przerwie. Ja wolę przed przerwą, bo potem widzowie mogą się od razu udać na moje stoisko, mogę ich zachęcić na gorąco, po prostu potem się z nimi spotkać. Ale to jest też niebezpieczne, bo na większości eventów jest obsuwa i wtedy ludzie mogą zwyczajnie pójść na przerwę i już ich więcej nie zobaczysz. Nie będą na ciebie czekać. Jeśli jesteś po przerwie, to pamiętaj, że mogą ludzie też nie mieć odpowiedniego skupienia. Mogą być rozkojarzeni, czy być po prostu gdzie indziej. No ale zawsze możesz rozpocząć jakimś energizerem tak zwanym, czy jakimś energetyzującym ćwiczeniem, na przykład masażem. Czyli wybierz sobie swoją porę, porozmawiaj z organizatorem, czy jest możliwe, żebyś właśnie o tej twojej ulubionej porze wystąpił. Jeśli tak, to to zrób, jeśli nie, to negocjuj z nim. No ale na pewno przestrzegaj czasu. Nigdy nie kończ później bez wyraźnego powodu, ani wcześniej przed czasem. Bo jeśli zostawisz sobie czas na pytania, a pytań nie będzie, możesz wtedy zawsze coś dopowiedzieć albo po prostu odpowiedzieć na pytania, które zwykle tobie zadają. Domagaj się tego, domagaj się tego ze względu na swój profesjonalizm i jakość, którą przecież chcesz zapewnić. Nawet jeśli wystąpisz z opóźnieniem, to mów tyle, na ile się umówiliście. Mów tak długo, jak sobie to zaplanowałeś, bo to świadczy o twoim profesjonalizmie. Jeśli musisz z jakichś powodów skrócić wystąpienie, to spójrz sobie w konspekt, zobacz, z czego możesz zrezygnować. Nie rób tego po prostu pochopnie, że ostatnie 5 minut obcinasz, tylko zobacz, co można ewentualnie wyciąć.
Do profesjonalnych wystąpień potrzeba jeszcze kilku innych rzeczy, ale o tym w kolejnych podcastach. Kiedy zaczniesz występować na wymagających imprezach, to zobaczysz, że zaczniesz zauważać coraz więcej, coraz więcej rzeczy, których potrzebujesz. Będziesz też potrzebować coraz więcej. Na razie skup się na tych trzech rzeczach, o których mówiliśmy. To wystarczy, żeby twój występ się odróżnił. Naprawdę. Czyli pamiętaj, przygotuj się, zadbaj o technikę i ustal porę i czas. To tyle rad na dziś. Zabierz się za nie od razu, tak żebyś następny raz już wystąpił na wyższym poziomie. Do zobaczenia. Do usłyszenia.